Nienawidzę tego miasta i czułem, że tej nocy wydarzy się coś piekielnie złego.
Dobry wieczór. Czy to biuro detektywa Edwarda?
Każda historia zaczyna się od wizyty kobiety.
Potrzebuję pomocy. W bardzo, ale to bardzo dyskretnej sprawie.
Tym razem nie mogłem odmówić.
Wszystkie informacje są tutaj.
Jej przeszywające spojrzenie mówiło mi wszystko. Ona mnie potrzebowała, a ja byłem tu. Dla niej. Tej piekielnej nocy. Artykuły mówiły same za siebie. Sprawa była paskudna, brudna, nieczysta. Wyszedł kolejny remake remake'u i musiałem to sprawdzić. Dokopać się do sedna sprawy, poznać prawdę i dowiedzieć się, czy jest to dobra, czy zła gra. Dla niej. Wszystko dla niej. I dla tych walorów. <laughs>
Mój drogi, mam nadzieję, że zobaczymy się jutro o świcie. Żegnaj.
Udało mi się, wróciłem. Przeżyłem przygodę, na którą nie byłem wcale gotowy. Ale pozwólcie, że zacznę wszystko od początku. Spisuję moje wydarzenia, bo to, co przeżyłem, to survival horror. Mój ulubiony gatunek gier. I większość z nas, kiedy słyszy słowo survival horror, to myśli o marce Resident Evil. I słusznie, bo jest to seria, która tak naprawdę spopularyzowała survival horror, ale wiele osób nie zdaje sobie sprawy z tego, jak wiele inspiracji Resident Evil czerpał z serii Alone in the Dark. Więc pierwsze pytanie, które się nasuwa, to to, czy Alone in the Dark z 2024 roku to tak naprawdę tylko podróba Resident Evil remake'ów. I tak, jest ball cutter, tak, jest przecinak do kłódek. Czy ktoś jest w stanie mi powiedzieć, o co tutaj chodzi z tymi ball cutterami?
W każdym survivalu są.
Zatoczyliśmy pełne koło, bo nowy Alone in the Dark definitywnie czerpie inspirację z serii Resident Evil i tym samym koło zostało zatoczone. Dla mnie osobiście jest to duża zaleta. Nie zmieniajcie formuły, która działa.
Again, it's like poetry. It's sort of they rhyme. Every stanza kind of rhymes with the last one.
Natomiast moja osobista przygoda z serią Alone in the Dark rozpoczęła się od małego, pięknego tytułu The New Nightmare na PlayStation 1, który fascynował mnie swoją latarką i grafiką. Seria boryka się z tożsamością. Jej pierwsza próba zrebootowania całej serii uważam, że była sukcesem. Sam ograłem wersję na PlayStation 2, na PlayStation 1 oraz PC. I pamiętam jak dziś, że właśnie największym moim zarzutem było to, że był to rip-off Resident Evil. Nawet postacie się wybierały jak z Residenta, kobietę i mężczyznę, jak Jill. Rok 2008, kolejna próba, kolejna nieudana próba reboota serii, która okazała się niestety finansową klapą, a gra na siłę próbowała być filmem akcji. I choć sam jestem fanem właśnie tego rebootu, restartu, to potrafię zauważyć, jak wiele ma wad i jak nieudanym, a przede wszystkim dziwnym jest rebootem. I wiele osób twierdziło, że nie da się zrobić tego gorzej. <laughs> Poczekajcie. Ale chyba nikt nie spodziewał się, że wyjdzie jeszcze gorszy shit.
Shite. Oh yes. That's shite.
Już w pierwszych minutach widać, że seria trafiła w dobre ręce, bo kultowe już ujęcie z ropuchą doczekało się swojego spin-offa i omażu, a ujęcie to w 1992 roku robiło naprawdę ogromne wrażenie, ponieważ było to połączenie technologii 2D i 3D i w tamtych czasach po prostu rozwalało mózg. A scena ta w remake'u myślę, że idealnie podsumowuje cały remake. Jest po prostu bombastyczniejsza, ciekawsza i agresywniejsza. Godna na miarę roku 2024. Alone in the Dark opowiada historię Emily Hartwood. Wyglądu użyczyła jej Jodie Comer, którą pomyliłem z komediantką z Wielkiej Brytanii, bo ogólnie aktorki nie znam.
King Arthur came a lot, didn't he?
A towarzyszy jej prywatny detektyw Edward Carnby, grany przez Davida Harbour, znanego ze Stranger Things, a może tak jak ja znacie go z Hellboya.
Sorry. I didn't know.
Why would you? Maybe you didn't find.
Kiedyś usłyszałem takie bardzo mądre słowa od egipskich filozofów, że prawdziwy, dobry survival horror rozpoczyna się od otrzymania listu
I got a letter.
bądź szukania zaginionej osoby.
Redfield. I came to find my brother Chris.
Natomiast nigdy nie dowiedziałem się, co by się stało, gdyby były to oba te przypadki.
You mentioned a letter.
I received a disturbing letter from Jeremy.
Jeremy has gone missing. There's no need to worry, but it might be some time before he turns up. The whole staff is looking for him.
What? He ran off?
Oh, fuck yeah! This is the shit!
I don't have time.
Nasi bohaterowie udają się do Derceto Manor. Jest to dom dla osób psychicznie zmęczonych, bo tak nazywają go bogacze, którzy posyłają swoich, nazwijmy to, nie do końca udanych bliskich. Wuj Emily, Jeremy, zaginął, a naszym zadaniem jest odnaleźć i rozwiązać zagadkę jego tajemniczego zniknięcia. I tu, moi kochani, jest absolutne bingo. Strzał w dziesiątkę. Nie byłem w ogóle przygotowany na to, ale jest to idealny początek fantastycznego, psychologicznego horroru. To, gdzie rozgrywa się akcja samego horroru, jest szalenie ważne. W Alone in the Dark mamy nieustanne uczucie, które nam towarzyszy, że jesteśmy otoczeni wariatami i nie możemy odróżnić rzeczywistości od fikcji. Mamy ciągły problem, nawet w najnormalniejszej rozmowie z NPC-ami, których spotykamy w tym wariatkowie, aby rozszyfrować zagadkę tego, czy to, co mówią, jest prawdą, czy może są obłąkani, a może to my jesteśmy obłąkani?
Could it be real? Or is it all just in his head?
I gra robi to w mistrzowski sposób, niemal tak dobry jak Silent Hill, bo to właśnie Silent Hill jest definicją psychologicznego horroru, który również odbywa się w Alone in the Dark i dzieje się przede wszystkim w naszej głowie. Całej sytuacji nie pomaga to, że nasza postać randomowo przenosi się między dwoma światami. Światem, w którym rozwiązujemy zagadki, jest to ten psychiatryk, a tym drugim światem jest New Orleans <laughs> owiany mgłą, co chyba nie muszę nikomu mówić, skąd pochodzi inspiracja mgłowym miastem.
Wait a minute.
This can't be real.
I cały mój pobyt zmienił się w nieustanne podważanie mojej poczytalności.
Oh, you motherfuckers. <laughs> Okay. All right.
Do wyboru mamy dwie postacie. Gdy gramy Emily, poruszamy się trochę szybciej i mamy broń łatwiejszą. Natomiast Edward ma gorszy pistolet, ale lepiej wykonuje ataki wręcz. Gra dzieli się na dwie sekcje. Sekcja robienia zagadek i eksploracji willi oraz sekcję, nazwijmy to akcji, kiedy to przenosimy się do innego świata i musimy pokonywać hordy przeciwników. Cała walka jest standardowa, ale bardzo satysfakcjonująca. W szczególności zaczęło mi się podobać, kiedy zdobyłem Tomiego.
Tommy!
Sekcje akcji są liniowe, mają małe zagadki polegające na znajdywaniu kluczy. Natomiast tu, gdzie gra błyszczy, to jest w jej przygodowości. Zagadki, rebusy i sejfy do otwarcia, które musimy zrobić, aby ukończyć fabułę i aby rozwiązać całą zagadkę, co stało się z wujem i czy mamy do czynienia z jakimiś paranormalnymi mocami i dlaczego przenosimy się ciągle na bagna, łodzie i co to ma wspólnego z naszymi bohaterami.
A może to wszystko jest w naszej głowie?
Pearl River. This is where I caught up with them.
Musimy rozwiązać dziesiątki zadań i puzli i powiem wam, że wszystkie one były na tej cudownej, słodkiej granicy. Nie były za trudne na tyle, żebym szukał na internecie odpowiedzi, ani tak łatwe, że mogłem znaleźć odpowiedź w tym samym pomieszczeniu. Chociaż zdarzały się i takie. Natomiast podobało mi się to, że nigdy, ale to nigdy gra nie próbowała mi podpowiadać. Jak niektóre gry to robią w dzisiejszych czasach, może...
Come on, let's take that lift up. Tyr can't be far.
Ta część przygodowa, ta część escape roomu, która jest właśnie w survival horrorach tak ważna, tutaj jest zrobiona po prostu idealnie, wzorowo. Dosłownie uważam, że jest to moje bagno.
Tutaj? Bagno, co? My tego.
Chciałem jeszcze wam powiedzieć, jak bardzo podoba mi się to, że gra dzieje się w New Orleans, bo jest to miejsce tajemnicze. Zawsze było spowiane jakąś taką tajemniczością, dlatego, bo wiecie, Mississippi, voodoo, no i ta dziwna architektura. Kurczę, świetne miejsce i zaraz po Red Dead Redemption 2 myślę, że jest to gra, która odwzorowała ten klimat najlepiej. Przejście gry zajmie nam może 8-7 godzin, jeżeli chcemy zrobić naprawdę wszystko, to pewnie z 10 godzin każdą postacią. Niestety, gdy gramy po raz drugi nową postacią, to gameplay zostaje dokładnie taki sam. Nie ma żadnych zmian związanych z zagadkami czy walką z przeciwnikami, eksploracja też jest zachowana ta sama. Co po prostu uważam za zmarnowany potencjał, bo można było po prostu nas w jakiś sposób umylić, nawet zmieniając lokację przeciwników. Ale na pocieszenie mamy system znajdziek i każda z postaci ma swoje własne znajdźki. Aby zdobyć wszystkie, musimy dwoma postaciami ukończyć grę. Znajdźki te odblokowują dla przykładu bronię, czy nowe ukryte zadania, albo po prostu wiedzę związaną z grą. Ale nie każdemu przypadnie do gustu granie drugi raz. W szczególności, że sekcje te strzelankowe są bardzo liniowe i takie też pozostaną, niezależnie jaką postacią gramy. Walka z potworami sprowadza się do zwykłego strzelania, czy czasami podnoszenia broni, która się zaraz łamie, jeżeli potrzebujemy sobie wspomóc atakami wręcz. W grze również możemy się skradać i podnosić obiekty i rzucać nimi, aby rozkojarzyć naszych przeciwników i ich ominąć, ale ja tam polecam po prostu najnormalniejszą w świecie rozwałkę, bo na poziomie normalnym nie potrzebujemy skradania. Dopiero pewnie na hardzie, którego nie próbowałem.
Walka spełnia swoją funkcję. Nie jest to może jakaś rewolucja, ale ewidentnie daje ta walka satysfakcję i nie miałem ani razu momentu, kiedy się nudziłem. Mogłoby być trochę więcej bossów. Ginąłem też kilka, znaczy ja nie ginę, bo w sumie jestem detektywem i przeżyłem. Natomiast błyszczy tutaj całość fabularnie. Po ukończeniu gry dalej zostaną pytania, na które szukamy odpowiedzi. I tutaj wchodzi druga postać. Grając drugą postacią, wszystkie rozmowy z NPC-ami są inne, cała dynamika gry się zmienia, bo dla przykładu, gdy chcemy wejść do willi, Edward wchodzi siłą,
Excellent. Thank you, madam.
a Emily zostaje puszczona wolno, więc jak widzicie, te zmiany fabularne są duże.
Follow me.
I te dwa gameplaye dwoma postaciami się w pewien sposób uzupełniają, ponieważ fabuła w grze jest wielką zagadką i ukończenie jej dwa razy naprawdę pomaga oczyścić tutaj powietrze, <laughs> mgłę i zrozumieć, co tak naprawdę się dzieje w willi.
I'm glad to see you. I was afraid you had left.
Me? You're the one who just disappeared.
Detective Carnby, how did you... Where did you go?
I was just talking to Dr. Gray.
You disappeared.
A to, jak zakończyła się ta cała sprawa, też mi się bardzo podobało i totalnie się tego nie spodziewałem. Byłem gotowy na zakończenie. Może oglądaliście taki film Shutter Island. Bardzo byłem gotowy zobaczyć coś takiego, a tak nie było. Było o wiele, o wiele bardziej zabawne. Nic więcej nie mówię, sprawdźcie sami, bo polecam. Jak najbardziej polecam wam tą przygodę. Nie była to moja najpiękniejsza przygoda, nie była to też przygoda może najbardziej wypełniona akcjami, ale była to przygoda na pewno inna niż wszystkie, które miałem i na pewno taka, którą zapamiętam. Bo choć miałem przygody, gdzie byłem w dwóch światach, to zawsze miałem wrażenie, że albo jest zbyt tajemniczo i totalnie nie wiem, co się dzieje, sprawa nierozwiązana, albo sprawa po prostu była banalna. I od samego początku wiedziałem, czym jest ten drugi świat. Tutaj mamy idealny balans. Historia naprawdę się spisała. A samo strzelanie i eksplorowanie było okej. Nie wiem jak wy, ale tęskniłem za taką rozgrywką, bo kiedyś było ich od groma, a teraz mam wrażenie, że albo akcja, a nawet hipsterozy już nie robią. Mam nadzieję, że akta, które złożyłem, się spisały i że wam się spodobała moja historia i że odpowiedziała na wasze pytanie. Mam do was ostatnią prośbę. Zostawcie mi lajka i napiszcie jakiś komentarz. To może częściej będę brał sprawy tego typu od takich cycatych laluni.
A w co pan tam detektyw gra dzisiaj?
Weź.